No tak. No to prawdę powiedziawszy, jeżeli chodzi o ten taki dosyć wytarty stereotyp syna, domu i drzewa, to ja na tym padole niewiele już mam do zrobienia, bo jak gdyby cośkolwiek udało się zrealizować. Syn studiuje, no dom tutaj stoi, a drzewo zaraz pokażę. Drzewka owocowe były wsadzane jesienią. Tu są śliwy, grusza, morela. To bardzo polecam. Teraz nie mam przyszykowanego mięsa, ale o, proszę sprawdzić, wszystko jest jeszcze świeże. Tutaj naprawdę się robi mięso na grillu. Mięso, ryby, jarzyny. Pycha. Nie ma nic lepszego jak... Jacek Wszoła mówi, że najlepsza jest karkówka. Ja uważam, że rozbew. Tak, no więc ten grill i w ogóle ten taras nie służy wcale tylko do przyjemności, ale i do pracy. Nie tak dawno miałem zamówiony tekst do Polityki o Igrzyskach Olimpijskich i Jacka Wszołę i Tomka Wójtowicza, naszych medalistów z Montrealu, zwabiłem tutaj tylko i wyłącznie perspektywą grilla. Przyszli i zeznawali jak na spowiedzi. Sporo tutaj fajnych ludzi przychodzi, żeby coś zjeść wśród tych drzew. Obierając kartofle, czy włoszczyznę, czy coś, zastanawiam się i felieton napiszę do gazety, co powiem ludziom w Kanale Plus. Po prostu pracuję i potrafię robić tylko rzeczy proste. Pomidorówkę, elementarne sprawy. Natomiast od wykwintnych potraw to jest moja żona. Moro, siad! To jest cudowny, wspaniały sznaucer, tylko wszystko mu poszło w urodę. Wszystko mu poszło w urodę, rozpaskudzony do niemożliwości. Wspaniały obrońca. Tutaj ja mówiłem, że główną pasją moją jest ten pies, ale to nie jest do końca prawda, bo tak naprawdę moją główną pasją to jest ta dziewczynka i jej mama. Kiedy niektórzy uważali, że mam pewne zdolności do sportu. Potem i nawet niektórzy do dzisiaj uważają, że jestem może nie najgorszym dziennikarzem, w każdym razie w niektórych dziedzinach. Przed chwilą długo i kwieciście się chwaliłem, jak się realizuje w kuchni. Tymczasem tak naprawdę jedyną dziedziną, do której ja uważam, że mam zdolności, to jest muzyka. I to są jak gdyby świadkowie. Ten Marantz, przepraszam bardzo, ma 15 lat. To Pioneer jeszcze więcej. Ta maszyna, której tutaj pewnie bardzo słabo widać, to jest Revox i to też ma 15 lat. I ja tych wszystkich maszyn bym za nic nie zamienił, bo one świetnie grają. Oczywiście jest pytanie co?
The Blues Band, Joe Cocker, Blood, Sweat and Tears, The Beatles, Chuck Berry, Staszek Sojka. Mnóstwo, mnóstwo dobrej muzyczki tutaj jest, ale tak po prawdzie stary Ray Charles to on wciąż nie brzmi moim zdaniem najgorzej.
Hello, Mama, it's me. How you feeling, Mama? Mm-hmm, that's all right. I've got something I want to talk to you about, if you don't mind. And I ain't mad, all right. I've got something I want to talk to you about. Wait a minute, just a moment.
Tak, jeszcze kilka lat temu, jak każdy mieszczuch, to byłem przeświadczony, że po prostu nie ma innego życia organicznego, umysłowego, jakiegokolwiek, niż miasto, Warszawa, centrum, moje Stegny ukochane z tą całą betonową pustynią i jak żeśmy dzięki własnej zapobiegliwości, dzięki talentom mojej żony wybudowali ten dom i zamieszkali na wsi, to tak naprawdę do miasta to ja jeżdżę tylko wtedy, kiedy muszę. Troszkę żeśmy pożartowali, ja mieszkam, czym się zajmuję, jakie mam zainteresowania. A teraz, mówiąc poważnie, to właściwie we wszystko, co robię, co robiłem, wkładałem zawsze znacznie więcej serca niż pracy. W związku z tym miałem znacznie więcej doznań, wrażeń, aniżeli sukcesów, zarówno w sporcie, jak i w dziennikarstwie. Jeżeli chcecie o tym porozmawiać, to proszę bardzo.